Znacie moją kotę, tak? Ładna, co? Zapraszam na drugą część przekładowej analizy filmu. Po raz kolejny przyjrzymy się paru filmowym kwestiom w oryginale i w dubbingowym przekładzie Bartosza Wierzbięty, żeby poanalizować sobie różnice i ich przyczyny. Zacznijmy od Blondasa.
Przestań mnie nazywać blondasem. Nazywam się Adam. Adam. B L O N D A S.
Bardzo lubię ten żart. Kto nie pamięta, to jest Blondas, który nie lubi, jak się go tak przezywa. W wersji polskiej mówi dokładnie to samo, co w wersji oryginalnej.
Je m'appelle Pierre, Pierre, B L O N D.
Tylko że francuskie blond ma mniej liter od polskiego blondasa. A my mamy do czynienia z dubbingiem. Ogranicza nas ruch warg aktora, branżowo nazywany kłapami. Przeliterowanie dłuższego słowa nie zmieściłoby się na wizji, w związku z tym wymyślono.
Nazywam się Adam. Adam. B L O N D A S.
Co według mnie jest jeszcze śmieszniejsze.
No co?
Zwierzęta zeżerają ofiary.
Nie zeżerają.
Nie zeżerają? Nie zeżerają?
Tym, którzy film widzieli, żartu tłumaczyć nie muszę. Blondasowi chodziło tylko o to, że nie mówi się nie zeżerają. Dokładnie na tym samym opiera się oryginalny żart, z tą różnicą, że wyrazem użytym w niepoprawnej formie jest animal, zwierzę. Błąd polega na tym, że po francusku zwierzę to w liczbie pojedynczej un animal, ale już w liczbie mnogiej des animaux, bo to rzeczownik rodzaju męskiego. Nie animal, jak powiedział pan budzący misiozaura.
Les animaux, ils mangent les corps. C'est faux.
To jest taki popularny szkolny błąd popełniany przez dzieci albo przez osoby uczące się języka francuskiego jako obcego, bo im się z kolei często mylnie kojarzy z angielskim animals.
Les animaux, ils mangent les corps. C'est faux. C'est faux. C'est faux.
Trudność w tłumaczeniu polega jednak na tym, że usłyszawszy niewłaściwą formę, Blondas mówi c'est faux, co może znaczyć zarówno nieprawda, jak i to niewłaściwe, jesteś w błędzie, bo c'est faux to taki zwrot z szerokim spektrum znaczeń zależnie od kontekstu. Dlatego moim zdaniem oryginalny dowcip wypada lepiej, ale polski zamiennik z powodzeniem odwzorowuje jego sedno.
Zostaw to, tylko pieprzyk.
To tylko pieprzyk. To pewnie lubisz się...
Ktoś pytał, czy w oryginale ta kwestia jest równie frywolna. Otóż nie. Podpytywałam nawet znajomą francuskę, czy na pewno nie kryje się tam jakiś podtekst, ale potwierdziła, że nie, że po francusku brzmi to jak zwykły komplement.
Arrête, c'est un grain de beauté.
Un grain de beauté, ça prouve la beauté.
Należy jednak pamiętać, że modyfikacja tej kwestii nie była zwykłym widzimisię tłumacza, została podyktowana leksyką. To, co po polsku nazywamy pieprzykiem, po angielsku określa się mianem beauty spot, a po francusku grain de beauté. Dosłownie ziarenko piękna. Dlatego w odpowiedzi pada, że grain de beauté świadczy o pięknie, o urodzie. A że po polsku mówimy o pieprzykach, to leksykalne zabawy prowadzą nas w rejony znacznie mniej grzeczne.
To tylko pieprzyk. To pewnie lubisz się...
Swobodę à la Wierzbięta możecie za to obejrzeć sobie tutaj. Porównajcie sobie kwestie dubbingowe z dosłownym tłumaczeniem w napisach.
Okres godowy chomika wynosi trzy miesiące!
La truite remonte le ruisseau pas à pas.
Ja właśnie, on jest jeden, a nas mnóstwo. Dlaczego nie mamy chodzić i szukać, gdzie akurat bardzo słusznie, bardzo słusznie, tak, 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 zabijać na miejscu. Nie ma co robić. A, a w ogóle jak byłem mały, to podglądałem ojca w kąpieli. Tak, tak, no, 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 już ja wiem, co mówię.
Czy poznaliście, jaki film parodiuje ta scena?
Zgroza, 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 zgroza ma ludzką twarz.
To odwołanie do czasu apokalipsy z kultowym monologiem Marlona Brando.
Horror has a face, and you must make a friend of horror. Horror and moral terror.
Wydaje mi się, że w oryginale może być ono czytelniejsze ze względu na podobieństwo francuskiego l'horreur z angielskim
Horror.
L'horreur. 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 L'horreur a un visage.
Czego jak czego, ale odwołań w tym filmie, zresztą podobnie jak Misji Kleopatra, nie brakuje. Od premiery minęło już jednak dwadzieścia lat i ciężko jest je teraz dostrzec. Być może dlatego niektóre sceny wydają się po prostu dziwne. Czy oglądając film zauważyliście jakieś inne filmowe lub kulturowe nawiązania?
Postaw to, postaw to, postaw, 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 delikatnie.
Tu? Tu?
Postaw to i się ustaw.
Mm. Mhm.
Ta scena mogła się wydawać głupia, jednak w przeciwieństwie do gry w Biche Volée, o której opowiadałam w części pierwszej, tu nie ma żadnego straconego sensu. Ona jest po prostu głupia. Mamy tu znów do czynienia z takim niewyszukanym poczuciem humoru, bo wódz mówi tu le poses et tu fais les pauses, czyli odkładasz to i pozujesz.
Tu le poses, tu le poses, tu le poses, tu le poses doucement. Tu le poses et tu fais des pauses.
Taki nonsens oparty na homofonii, który jednak nie jest źródłem żadnej dwuznaczności, bo Adam rzeczywiście zaczyna pozować. Żeby oddać tę kwestię jak najwierniej, a jednocześnie niejako wytłumaczyć dziwne zachowanie jednego z bohaterów, po polsku mamy.
Postaw to, postaw to, postaw, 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 delikatnie.
Tu? Tu?
Postaw to i się ustaw.
Mm. Mhm.
I jest to bardzo dobre rozwiązanie. A teraz przejdźmy do odpowiedzi na Wasze pytania. Pierwszy komentarz. Jak brzmi w oryginale tekst zaraz będzie ciemno, zamknij się? Nie wiem, czy Cię nie rozczaruję, bo w oryginale ten tekst brzmi dokładnie tak samo. To znaczy, należy go przetłumaczyć jako zaraz będzie ciemno, zamknij się. No chyba że pytanie dotyczyło tego, jak brzmi po francusku. W takim razie
Ça va être tout noir.
ça va être tout noir, ta gueule. Czyli zaraz będzie ciemno, albo ściemnia się, albo zaraz się ściemni i zamknij się. Jakiś życzliwy użytkownik pospieszył z odpowiedzią i napisał ça va être tout noir, ta gueule, czyli mniej więcej wszystko będzie czarne, morda. Rzeczywiście mniej więcej, a nawet mniej niż więcej, bo na pewno nie wszystko i na pewno nie czarne. Tout noir to jest całkiem czarne, zupełnie czarne, a noir w tym konkretnym kontekście nie znaczy czarny, tylko ciemny. Bo żeby powiedzieć, że jest ciemno, możemy powiedzieć il fait noir, a częściej il fait nuit. Hej, to może być przekombinowane, ale zwłoki zostawię za halą mają trochę sensu. Zbrodniciela szukali na trzęsawisku, a po pościgu wódz trafił na halę sklep Carrefour. Zbrodniciel mógł chcieć zostawić zwłoki za tym właśnie miejscem. Tak, też o tym pomyślałam w pierwszej chwili, przy czym ten Carrefour nie istniał naprawdę. On się przyśnił. To był senny koszmar razem z tą sceną sprzedawania pralki.
Więc czy to ma trochę sensu? Według mnie nie ma to więcej sensu, ale ja się absolutnie tego nie czepiam. Nie mogę się czepiać, że to jest bez sensu w filmie, który opiera się na nonsensie, w filmie, gdzie scenę wcześniej mieliśmy taki dialog.
Tu es pour ou contre l'avortement?
I zostajemy tematycznie przy tej samej scenie. Komentarz. Ciekawi mnie, dlaczego w czasie biegu nagle trafiają do supermarketu. Czy coś się pod tym kryje? Czy coś się za tym kryje? Nie wiem. Co nie znaczy, że nic się za tym nie kryje. Tam może się coś kryć. Ten film jest pełen odniesień, tak jak Misja Kleopatra. Problem w tym, że jest już stary. Więc dla osoby, która ogląda to po dwudziestu latach, nawet dla Francuza czy osoby wychowanej w kulturze francuskiej, te odniesienia są już niewidoczne, bo tracą na znaczeniu, bo się starzeją, bo przestają być aktualne. To jest trochę problem z odniesieniami i z humorem polegającym na odniesieniach. Pytanie, które bardzo mi się spodobało. Mnie osobiście zawsze ciekawiło, jak wyglądała w oryginale scena, kiedy kto się przedstawiała i nikt nie umiał powtórzyć jej imienia. No i czy to, że Guy przetłumaczyli jako kto, ma coś wspólnego z tym, że Guy brzmi trochę jak ki? To jest świetne pytanie i ja je sobie też zadałam w momencie, kiedy zaczęłam oglądać to w oryginale. Nie mam pojęcia, dlaczego po polsku ta postać ma na imię Kto. Właściwie to nie widzę powodu, żeby dla Guy znajdować jakiś polski odpowiednik, a jeśli już, to dlaczego jest to akurat Kto? Tak jakby ktoś tłumaczył ze słuchu, ale to przecież niemożliwe, żeby to było tłumaczenie ze słuchu. Gdybym miała zgadywać, dlaczego właśnie tak, to powiedziałabym, że prawdopodobnie jest to swoboda tłumacza. Być może ma to być takim pierwszym słowem, które przychodzi na myśl, kiedy ktoś obok zapyta, kto to jest.
C'est qui, elle?
Guy.
Ah. Comment?
Guy.
Comment ça se prononce?
Guy.
K. G. P. R. K. G. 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 K. G. G. G.
A w scenie po śmierci brudnowłosych, jak pada i ciocia, i wujek, i wujek, i wujek też, to tam używają właśnie tych Lucie i Guy. Jak rozumiem, chodzi, czy tam padają te imiona. Nie tam. Tam pada dokładnie to, co w języku polskim, czyli
Quoi, tonton? Tonton, tonton, tata et tonton?
Tonton aussi. Tonton aussi.
To jest taki trochę żart fonetyczny, dlatego że wujek po francusku to jest tonton, a ciocia to jest tata. Oczywiście w zdrobnieniach, jak zwracamy się wujku, ciociu. A jeśli chodzi o Lucie i Guy, to Guy pojawia się wtedy, kiedy ona się przedstawia plemieniu czystowłosych. Natomiast Lucie pada tylko raz w momencie, kiedy pierwszy wódz brudnowłosych jest grzebany.
Adieu, Lucie.
A na zakończenie ubiegam pytanie, czy będzie część trzecia? Chyba będzie, najprawdopodobniej będzie, bo mam ochotę przyjrzeć się jeszcze tej wersji z lektorem. Natomiast nie obiecuję, że będzie to już w przyszłym odcinku, bo szczerze mówiąc mam ochotę obejrzeć sobie coś innego. Dziękuję za uwagę. A plus.
Znacie moją żonę, tak? Tak! Ładna, co?
Tak!